Regionalny Program Operacyjny Województwa Dolnośląskiego dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego to aż dziewięć miliardów złotych do wykorzystania na realizację projektów przeznaczonych dla mieszkańców województwa. Po unijne pieniądze mogą sięgać różne instytucje i organizacje, między innymi samorządy, uzdrowiska, przedsiębiorstwa, organizacje pozarządowe, instytucje otoczenia biznesu, uczelnie, podmioty lecznicze, wspólnoty i spółdzielnie mieszkaniowe, domy pomocy społecznej i instytucje kultury. Środki unijne z programu regionalnego można wykorzystać między innymi na rozwój przedsiębiorstw, termomodernizację budynków, aktywizację osób zagrożonych wykluczeniem społecznym, poprawę warunków nauki dzieci i młodzieży, odnowienie zabytków, ochronę środowiska naturalnego i bioróżnorodności, inwestycje w infrastrukturę społeczną, modernizację dróg czy zakup ekologicznych pociągów i autobusów. Program regionalny dla naszego województwa składa się z jedenastu osi priorytetowych obejmujących wiele dziedzin życia społeczno-gospodarczego. Siedem z nich jest współfinansowanych z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, a cztery z Europejskiego Funduszu Społecznego. W ramach jedenastu osi priorytetowych stawiamy na dynamiczny rozwój przedsiębiorstw. Najwięcej pieniędzy trafi do przedsiębiorców. Pierwsza oś priorytetowa Przedsiębiorstwa i innowacje pozwoli między innymi na realizację projektów przyczyniających się do podniesienia jakości i stopnia wykorzystania badań naukowych prowadzonych w regionie. Fundusze unijne będą również przyznawane na zwiększenie stosowania innowacji w mikro, małych i średnich przedsiębiorstwach. Stawiamy na nowoczesną wymianę informacji. Oś druga. Technologie informacyjno-komunikacyjne pozwoli na dofinansowanie projektów z zakresu elektronicznych usług publicznych, między innymi e-zdrowia, e-kultury i e-administracji.
Stawiamy na odnawialne źródła energii. Dofinansowanie w ramach trzeciej osi Gospodarka niskoemisyjna otrzymają przedsięwzięcia polegające na budowie oraz modernizacji infrastruktury służącej wytwarzaniu energii ze źródeł odnawialnych, a także termomodernizacji budynków i zakupie ekologicznych autobusów. Chronimy środowisko naturalne. W ramach czwartej osi priorytetowej Środowisko i zasoby szanse na dotację unijną mają między innymi projekty dotyczące infrastruktury niezbędnej do zapewnienia kompleksowej gospodarki odpadami, modernizacji zbiorczych systemów odprowadzania i oczyszczania ścieków, a także ochrony zagrożonych gatunków i siedlisk przyrodniczych oraz budowy infrastruktury przeciwpowodziowej. Środki przeznaczone będą także na renowację zabytków. Stawiamy na nowoczesny transport. Dofinansowanie w ramach piątej osi priorytetowej Transport uzyskają inwestycje poprawiające dostępność transportową regionu. Chodzi przede wszystkim o drogi wojewódzkie, a także poprawę funkcjonowania linii kolejowych. Zmniejszamy różnice społeczne. Na dofinansowanie w ramach szóstej osi priorytetowej Infrastruktura spójności społecznej mają szansę między innymi projekty związane z rewitalizacją zdegradowanych budynków i obszarów na terenach miejskich i wiejskich, a także te związane z budową, przebudową oraz modernizacją rodzinnych domów dziecka, żłobków i klubów malucha, domów pomocy społecznej, noclegowni, mieszkań chronionych. O wsparcie w tej osi mogą się ubiegać również podmioty lecznicze, które zakupią sprzęt medyczny lub przeprowadzą prace remontowo-budowlane. Zwiększamy dostęp do edukacji. W ramach siódmej osi priorytetowej Infrastruktura edukacyjna realizowane będą inwestycje poprawiające dostęp do edukacji na różnych jej etapach. Preferowane będą przedsięwzięcia tworzące nowe miejsca w przedszkolach, a także dostosowujące szkoły do pracy z uczniem o specjalnych potrzebach oraz zapewniające rozwój dzieci i młodzieży w kierunkach matematyczno-przyrodniczych i cyfrowych poprzez wyposażenie sal i pracowni. Podnosimy kompetencje na rynku pracy. Szanse na dofinansowanie w ramach ósmej osi priorytetowej Rynek Pracy mają przede wszystkim projekty dotyczące aktywnego poszukiwania pracy, a także nabywania doświadczenia zawodowego i podwyższania kwalifikacji. Dofinansowanie otrzymają także projekty związane z poprawą zatrudnienia osób bezrobotnych, w tym zwłaszcza po pięćdziesiątym roku życia, kobiet lub osób z niepełnosprawnościami.
Dbamy o integrację społeczną. W ramach dziewiątej osi priorytetowej włączenie społeczne dofinansowane mogą być bardzo różnorodne przedsięwzięcia dla osób wykluczonych. Są wśród nich te aktywizujące ich społecznie i zawodowo, jak i wspierające rozwój zatrudnienia w sektorze ekonomii społecznej. Równie ważne będzie tworzenie miejsc w placówkach okresowego pobytu, świadczone będą usługi asystenckie i opiekuńcze oraz tworzone będą mieszkania wspomagane. Rozwijane będą także usługi zdrowotne na rzecz opieki nad osobami niesamodzielnymi w ich lokalnym środowisku. Wspieramy rozwój nauki i edukacji. W ramach dziesiątej osi priorytetowej Edukacja fundusze unijne zostaną przeznaczone na przedsięwzięcia niwelujące bariery edukacyjne dzieci, młodzieży i dorosłych. Dotacje otrzymają między innymi przedsięwzięcia związane z programami edukacyjnymi, zajęciami specjalistycznymi i kursami doszkalającymi, a także organizowaniem staży u pracodawców. Jedenasta oś priorytetowa to pomoc techniczna, która służy obsłudze całego programu. Obecna perspektywa unijna to dla Dolnego Śląska szansa na realizację kluczowych zadań wpływających na poprawę poziomu życia mieszkańców. To także czas wyzwań i intensywnej pracy, której efekty poznamy już wkrótce. Regionalny Program Operacyjny Województwa Dolnośląskiego dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia. Poszerzamy perspektywę.